Dobra, mamy to. Czekajcie, wyczyszczę, wyczyszczę sobie okulary, bo mam takie... Moment, widzowie, bo mam zamazane okulary i źle mi się czyta. Muszę sobie umyć. Dobrze, że tu jest możliwość umycia okularów. O sobie właśnie umyłam i będę lepiej widzieć wyraźniej. Dobra, jeszcze wytrzeć je papierem i możemy się brać za czytanie. Dobra, już wracam. Moment. Jestem, jestem nieco bez okularów. Dobra, i czyścimy okulary. Ale mi się porysowały okulary. Znaczy szkła. Nie, niedawno miałam szkła w okularach wymieniane i na nowo mam porysowane. Dru- z drugim jest to samo. O, od razu lepiej widzę. Wszystko wyraźne, a nie takie zamazane za mgłą. Dobra, i czytamy. Trochę to trwało, ale jest. Czytamy. Osaka teraz. Tony Stark alias Iron Man kamufluje się za pomocą naprawdę zaawansowanej technologii. Pułkownik Je, James, i możecie mnie poprawić, bo nie wiem, jak się dokładnie to imię czyta, to mnie możecie poprawić w komentarzach. Rhodes alias War Machine. Knock. Pan Franco Co robimy? My nic nie robimy. Wychodzisz i tyle. I tyle. Na to właśnie czekaliśmy. Smash. No to się tak czyta. Smash. E. Jestem z Hang. Czemu nie otworzyłeś drzwi? E, okej. Myślałem, że to właściciel mieszkania. Pójdziesz ze mną. Nieźle mówisz po angielsku, ale jeśli to zaproszenie na randkę, powinnaś raczej użyć słowa nie pójdziesz ze mną. Nie zapła... Nie załapałem. Żartowałem. Pójdziesz ze mną i założysz to. Czekajcie, zobaczymy, czy wszystko przeczytałam, żebym coś nie przeoczyła. No bo to by dopiero było. Dobra. Wszystko. Bo kiedyś tak było, że kiedyś przeoczyłam i to nie było za ciekawe. I musiałam później czytać jeszcze raz. Sorry widzowie, akurat mam zgagę i tak mi się co jakiś czas odbija.
Dobra. I na dzisiaj z czytania tyle. Dobra, trzy. Jest wszystko ok. Dobra, tak. Wszystko ok. Mało już widzowie mamy tego czytania. Tyle jeszcze zostało. Tyle jeszcze zostało. A tyle już przeczytane. Dużo. No. I to na tyle dzisiaj czytanka. O, mam telefon. Dosięgłam.